Niedziela Świętej Rodziny. Czasami mówi się żartobliwie, że z własną rodziną to się najlepiej wychodzi na zdjęciu, ale właśnie czasami jak się nawet ogląda albumy rodzinne w domu, to człowiek widzi, że nawet na zdjęciu to zbyt dobrze nie wygląda. No niemniej jednak chcemy popatrzeć też i na te nasze rodziny dzisiaj przez pryzmat Świętej Rodziny z Nazaretu. Bo niewątpliwie tamta rodzina może być dla nas wzorem codziennego życia, właśnie tych codziennych relacji, budowania tych relacji. Nie wiem jak wy, ale ja mam takie wrażenie trochę, że my dzisiaj w Kościele to więcej mówimy o tych sprawach nieregularnych, czyli mówimy o rozwodach, o związkach niesakramentalnych, o związkach jednopłciowych, a mało tak trochę mówimy o tych właśnie sytuacjach regularnych, czyli o tych naszych rodzinach, a przecież to rodzina jest taką podstawową wspólnotą, z których się w zasadzie tworzą wszystkie poszczególne parafie, diecezje i cały Kościół powszechny. Trzeba mówić, no myślę, dużo o rodzinie, bo to jest nam potrzebne, żebyśmy jako ludzie wiary właśnie rodzinę promowali. Zwłaszcza, że tu i ówdzie no, możemy mieć wrażenie, że rodzina przeżywa jakiś kryzys, że, że właśnie o jakimś kryzysie w rodzinach też można mówić. Czasami nawet ustawodawstwo państwowe też jakby jest wzorem do tego, że, że możemy mieć przekonanie, że jest jakiś kryzys właśnie w rodzinie. Myślę, że wielu z Was starszych pamięta jeszcze te Wasze przysięgi małżeńskie składane w Urzędzie Stanu Cywilnego, jak były te podwójne śluby. I pewnie pamiętacie starsi, że mówiliście świadoma czy świadomy praw i obowiązków wynikających z założenia rodziny. Uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński. Tutaj było imię właśnie tej drugiej strony, pani młody, pani młodej czy pana młodego. No i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby to nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Ale widzicie, pojawił się taki rok dwa tysiące piętnasty, nowa ustawa o aktach stanu cywilnego. No i tam już troszeczkę zmodyfikowano tę przysięgę małżeńską, wyrzucono już z niej rodzinę i teraz jak ktoś zawiera małżeństwo cywilne, no to już składa troszkę inną przysięgę. Świadomy praw i obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa, już nie z założenia rodziny. Jakby właśnie ta przysięga małżeńska zakładała, że już niekoniecznie Będziemy mieli do czynienia z rodziną. No i tam też było, tam teraz już jest napisane, że właśnie w nawiasie imię i, i nazwisko tej drugiej osoby, z którą zawiera się małżeństwo. Pewnie, że to były podprowadzenia pod pewne związki jednopłciowe, takie przygotowanie prawne. Do tego nie doszło, ale przygotowania były. Ale to pokazuje, że dobrze, żebyśmy z naszej strony, jako ludzie wiary, mówili o, o, o małżeństwie, o rodzinie, chociaż właśnie czasami może się nawet z nią na zdjęciu źle wychodzi. Jeden pan opowiadał, mówi, proszę księdza, jak wygrałem w totolotka, to poznałem rodzinę, o której nawet nie miałem pojęcia, że należą do mojej rodziny. No, czasami tak bywa, ale widzicie, to też chyba czasami diabeł nam tak przysłania te nasze oczy, że zdarza się, że niektóre nasze relacje w rodzinach są budowane zbytnio o pieniądze. Ktoś tam opiekuje się drugą osobą, tak, bo ma nadzieję, że coś mu z tego skapnie, że jakieś pieniądze z tym będą związane. Albo inna rzecz, czasami wielka kłótnia się pojawia w rodzinie właśnie dlatego, że ktoś się spodziewał jakichś pieniędzy, że dostanie, a tych pieniędzy nie otrzymał, a w jego mniemaniu one mu się należały. Czasami starsi ludzie mówią, że im bliżej śmierci, tym jakoś tak szczególne zainteresowanie wzbudzają ze strony swoich wnuków, tak, że przyjdą, co tam babci pomóc, czym tam babci coś może załatwić. No właśnie, że też jest może jakaś nadzieja, tak, że, że, że otrzymam, właśnie ja otrzymam to mieszkanie, a nie inny wnuczek. No i to czasami tak się właśnie za życia jeszcze te dobra przepisuje. Ja uważam, że zapis testamentowy w zupełności wystarczy. Nie ma potrzeby zawczasu przepisywać swojego majątku, bo tak jak my to księża obserwujemy, potem odwiedzając chorych, zwłaszcza tych starszych, no to czasami oni się czują i to tak uzasadnione jest, że oni się czują jak intruzy w swoim domu, bo ktoś tam niby miał się opiekować i to niby miało tak wszystko fajnie wyglądać, ale w praktyce nie zawsze to później tak idealnie wygląda. No ale tak już jest, że rodzina to jest taka wspólnota, to jest taka rzeczywistość, w której z jednej strony tak bardzo się kochamy, a z drugiej strony tak bardzo się ranimy. No ale rodzina jest potrzebna. Bez rodziny po prostu nie da się żyć. Bo też rodzina to też podstawowa komórka, tak? Komuniści tak mówili, podstawowa komórka życia społecznego, ale tak też ona jest również de facto podstawową wspólnotą, która tworzy Kościół, która tworzy każdą parafię. Tylko właśnie z naszej strony, ze strony ludzi wiary, my musimy ciągle jakby dawać świadectwo, że rodzina to jest kobieta i mężczyzna.
Pewnie święty Paweł mówi, przyjdą takie czasy, że zdrowej nauki nie będą w stanie znieść, tak? Tylko będą sobie mnożyli jakichś dziwnych nauczycieli i za nimi będą chodzili. No to my obserwujemy dzisiaj, tak? Nawet katolicy zdrowej nauki nie są w stanie znieść, tylko sobie mnożą rozmaitych dziwnych nauczycieli, ale to wcale nas nie zwalnia z obowiązku, żebyśmy my definiowali terminy tak, jak one faktycznie są, żebyśmy je nazywali po imieniu i żebyśmy promowali małżeństwo, rodzinę jako absolutną wartość. Absolutną wartość dla nas, dla ludzi wierzących. Oczywiście pewnie by trzeba było jeszcze trochę powiedzieć o tej nierozerwalności małżeństwa, może przy innej okazji, ale właśnie ja mam takie też wrażenie, że my dzisiaj coraz mniej mówimy o tej nierozerwalności małżeństwa, że dzisiaj tak nam się mocno wciska do myślenia nas, ludzi wierzących, ta mentalność rozwodowa, tak? Nawet byśmy, nawet byśmy mogli to zobaczyć w, u jakichś, u księży, tak? Bo czasami przychodzić do księdza, no proszę księdza, musiałem wziąć rozwód, bo nam nie poszło. Ksiądz mówi, no tak, no faktycznie nie poszło wam. A przecież nie żeniłeś się z nią na jakiś czas, tak? Nie wychodziłaś za mąż na jakiś czas. Jeżeli są jakieś, jeżeli się w małżeństwie pojawiają jakieś problemy, no to nie po to, żeby od nich uciekać od razu w rozwód, tylko żeby szukać jakichś rozwiązań. Zresztą ta nieszczęśliwa instytucja rozwodu w nowożytnej Europie, ona weszła do nas niestety za przyczyną księdza Marcina Lutra. To on jakby zaraził Europę tą, tą instytucją rozwodu. I najpierw nomen omen w szesnastym wieku rozwód został wprowadzony do prawa państwowego w Holandii, tak? Później w osiemnastym wieku wprowadziła Austria, a później w dziewiętnastym wieku zostało to wpisane przez Napoleona do jego kodeksu, do tego stopnia, że dzisiaj od najmłodszych lat ludzie wiedzą, co to oznacza instytucja rozwodu, na czym to polega. Wcześniej, wiadomo, było to nie do pomyślenia i nie każdy nawet wiedział, o co w tym może chodzić. Oczywiście, że małżeństwo wymaga od nas bardzo wiele, jest trudną i wymagającą wspólnotą. Nawet sobie niektórzy mówią, że jest najtrudniejszym zakonem, bo wiemy, że w zakonach powiedzmy jest ciężko, tak? No to w małżeństwie jest jeszcze trudniej. I dlatego pewnie powstają rozmaite anegdoty, żeby rozładować sytuację. Jak to o żonie mówi się, że jest aniołem stróżem, anioł przed ślubem, stróż po ślubie. Właśnie. Jeden pan kiedyś wszedł do księdza i mówi, proszę księdza, ja to chyba jestem opętany, bo ciągle słyszę głos, który mi mówi, co mam robić. A ksiądz do niego mówi, nie jesteś opętany, jesteś po prostu żonaty. Także tak to czasami bywa.
Ale też to działa w drugą stronę, nie tylko, że tam się czepiam pań, ale też i panów. Jedna pani opowiadała o takiej historii, że mąż nie przyszedł do domu na noc. Ona wiedziała, że ma takich pięciu wypróbowanych kolegów najbliższych, no to następnego dnia rano wydzwania po kolei do każdego z nich, żeby się dowiedzieć od któregoś z nich, czy być może coś na ten temat wiedzą. No i właśnie jak tak dzwoniła po kolei do tych pięciu kolegów, to na pięciu trzech powiedziało, że owszem, u niego nocował, ale już poszedł do domu, a dwóch ostatnich powiedziało, że u niego jeszcze śpi. Także tak to czasami panowie potrafią w jakimś takim być układzie złym właśnie i bronić nie w słusznej sprawie jakichś tam swoich, swoich zachowań. A przecież małżeństwo opiera się właśnie na miłości, wierności, uczciwości, tak jak składaliście tą przysięgę przed ołtarzem, no to właśnie to jest treścią małżeństwa, miłość, wierność i uczciwość małżeńska. I pewnie z małżeństwem jest tak jak z ogniskiem, tak jak do ogniska trzeba podkładać ciągle drewienka, żeby to ognisko płonęło. Podobnie jest z małżeństwem, trzeba te właśnie symboliczne drewienka podkładać. Chociaż wiecie, ja tak jak patrzę, nawet u nas w parafii, na te młode małżeństwa, tak, na tych rodziców z dziećmi na dwunastą z wózkami, tak, czy takich zakochanych małżonków siedzących w kościele, ściskających się do siebie, no to oczywiście człowiek ma przekonanie, że, że jeszcze nie koniec świata, że to wszystko jeszcze idzie we właściwym kierunku. Zapytałem takich małżonków, którzy mieli już pięćdziesiąt pięć lat małżeństwa, no żeby powiedzieli, jaki to jest sukces tego, że oni tak długo są ze sobą, tak wytrzymują. I ta pani mówi, proszę księdza, bo właśnie w małżeństwie nie tyle chodzi o to, żebyśmy sobie ciągle patrzyli w oczy, tak? To narzeczeni tam sobie masują te rączki na początku, patrzą sobie tylko i wyłącznie w oczy, świata poza sobą nie widzą, a później w małżeństwie troszeczkę to inaczej już powinno wyglądać. I nie chodzi o to, żeby patrzeć się w sobie w oczy, tylko właśnie patrzeć się w jednym kierunku, w jakiś mieć wspólny cel. No i właśnie tak to w małżeństwach jest, że ma się jakieś cele. Jest na pewno trudniej, gdy w związek małżeński wchodzi dwóch takich przechodzonych singli, tak? Bo ona ma już swój, swoje mieszkanie, on ma swoje mieszkanie. On ma swoją pracę, ona ma swoją pracę. Ona ma swoją stabilizację, on ma swoją stabilizację. Ona ma swoje garnki i talerze, on ma swoje garnki i talerze. I jak oni się łączą razem, to nie bardzo mają już co budować wtedy. Nawet ich czasami kredyt nie łączy, no bo już mają swoje mieszkania, jedno wynajmują, a w drugim mieszkają, prawda? Natomiast jeżeli się wychodziło z domu bez niczego, z jedną łyżką, z jednym, z jednym widelcem, no to wtedy się miało te te cele, żeby to tak wspólnie budować. I właśnie z takich drobnych celów buduje się cały gmach życia małżeńskiego. Ale rodzina to także dzieci.
Zresztą słyszymy w dzisiejszej liturgii słowa, jak dla Abrahama i Sary było to ważne, żeby mieć dziecko. Dziecko było takim źródłem błogosławieństwa i pewnie jest nam przykro, nam wszystkim ludziom wierzącym w Kościele, gdy nasi bliscy, znajomi, sąsiedzi nie mogą mieć dzieci. My też widzimy ich czasami dramaty, jest nam z tego powodu smutno, no ale musimy szukać godziwych tych regulacji we wzbudzaniu potomstwa. Czasami też i proponuje się, wiadomo, adopcję. No i jest nam przykro z tego powodu, ale no nie zawsze jesteśmy w stanie jakoś coś poradzić w tym temacie. Ale właśnie chodzi o to, żeby dzieci, żeby dzieci też widzieć jako wartość, jako źródło Bożego błogosławieństwa. Ja przyznam się szczerze, jakiś czas temu dostałem kartkę świąteczną z życzeniami właśnie od moich znajomych z Holandii. Tam było podpisani byli oni, tak? I było dopisane imię ich psa. Ja sobie pomyślałem, no to już jest dramat, to już jest koniec, prawda? Tu już nic innego nie będzie, jeżeli, jeżeli właśnie ten piesek zajął miejsce dziecka, to pewnie już nic więcej w tym nie będzie. Oczywiście można mieć dzieci, można mieć zwierzęta, tak, można się nimi opiekować, to oczywiście nikt nikomu tego nie zabrania, ale trzeba o tym pamiętać, że jednak koroną stworzeń jest człowiek, że to Bóg stworzył mężczyznę i niewiastę na swój obraz i podobieństwo. Dzieci są faktycznie wartością w rodzinie. Ja pracowałem we Wrocławiu w takiej parafii, gdzie mieliśmy dużo ludzi, no właśnie, prawie wszystkich takich wykształconych profesorów. Właśnie każdy pracował tam na wyższych uczelniach Wrocławia. Do tego jeszcze połowa z nich było lekarzami, więc też tam ludzie znani, moglibyśmy powiedzieć, z pierwszych stron gazet. Ale gdy widziałem pogrzeby, gdy odprawialiśmy pogrzeby tych ludzi, no to w zasadzie wokół trumny już się nie gromadzili ich uczniowie, ich znajomi, ich pacjenci, ich wychowankowie, tylko wokół trumny już się gromadziły najbliższe dzieci, tak? Najbliższa rodzina dzieci. I wtedy właśnie tak nabrałem przekonania, że jednak, jednak to dzieci są wartością dla, dla samej rodziny, dla, dla tego małżeństwa. No i właśnie pewnie dlatego warto też i te dzieci brać pod uwagę. Ale oczywiście same dzieci mają się zachowywać jak dzieci, tak, w rodzinach. Nie mogą właśnie cwaniaczyć, kozaczyć, jak to czasami tacy nastolatkowie umilają skutecznie rodzicom życie. Trzeba patrzeć na Pana Jezusa. Pan Jezus taki mądry, taki wyedukowany, potrafił rozmawiać z uczonymi w piśmie, a jednak poszedł do Nazaretu z rodzicami. Był im posłuszny, poddany, elegancko, co rodzice powiedzieli, to było święte. No i, i tak też dzisiaj powinno być. Nie ma powodu, żeby, żeby to zmienić. Jednak rodzice są odpowiedzialni za wychowanie dzieci.
I to nie może być tak, że właśnie dzieci będą rodziców wychowywać, chociaż wiadomo, no w praktyce to tak jedno w rodzinach, we wspólnotach to jedno drugiego wychowuje, ale oczywiście to rodzice muszą być tymi, którzy to wszystko ogarniają i wyznaczają. Czasami mamy taką pokusę zmieniania świata, tak? Chcemy coś zmienić w naszym życiu, że będzie lepiej. To czasami nawet w tych małżeństwach o coś zmienisz. No co zmienisz? Jak pójdziesz do innej, czy jak pójdziesz do innego, to, to niewiele zmieni. Znaczy zmienisz nam, kosmetycznie to się zmieni, ale to się tam za bardzo nie zmieni, bo to wszystko jest i tak to samo. Czasami panom też tam odbija, tak? Kryzysy wieku średniego zaczną wymyślać, może to pozmieniać, tamto pozmieniać. To nie ma co tam kombinować, nie ma co wymyślać. Trzeba spokojnie przeczekać i dalej iść do przodu, bo to za dużo nie zmieni. Kiedyś Matkę Teresę z Kalkuty zapytali właśnie, jak zmieniać świat. I wtedy Matka Teresa powiedziała krótko, jeśli chcesz zmieniać świat, to idź do domu i kochaj swoją rodzinę. O, i to jest dla nas dobre zadanie, jeżeli chcemy zmieniać coś w naszym życiu, jeżeli chcemy coś zmieniać w świecie. To oczywiście poczekać do końca mszy świętej, ale iść do domu i zmieniać swoją rodzinę. To jest i kochać swoją rodzinę. I to jest właśnie dobre zadanie dla każdego z nas. Idź do domu i kochaj swoją rodzinę. Amen.